Konger Arcus Pro Bolognese to przelotkowy odpowiednik batów Arcus Pro, umożliwiający sięgnięcie tam, gdzie nie pozwala na to ich bezprzelotkowy odpowiednik. Są to lekkie, sztywne i mocne wędziska węglowe o szczytowej akcji do połowu ryb metodą spławikową bolońską. Wykonane są z wysoko przetworzonego włókna węglowego, uzbrojone w bardzo lekkie przelotki S I C oraz pewny, klasyczny dla wędek spławikowych uchwyt kołowrotka. W tej serii mamy do wyboru trzy wędziska o ciężarze wyrzutowym od pięciu do trzydziestu gramów. Długość transportowa tych wędek nie przekracza stu dwudziestu pięciu centymetrów. Do wyboru są długości trzysta osiemdziesiąt pięć centymetrów, składająca się z czterech sekcji o masie stu pięćdziesięciu sześciu gramów. Kolejna wędka ma długość czterysta osiemdziesiąt trzy centymetry, składa się z pięciu sekcji, ma masę dwieście czterdzieści osiem gramów. I trzeci model ma długość pięćset osiemdziesiąt pięć centymetrów, składa się z sześciu sekcji. Ta wędka ma masę trzysta czterdzieści siedem gramów.